Witajcie. Trudno jest mi sobie wyobrazić nawet weekendowe zasiadki bez namiotu, w którym nie mógłbym się czuć komfortowo zarówno podczas kwietniowych chłodów, jak i letnich upałów. W tym materiale chciałbym zaprezentować Wam jedną z nowości marki Prologic na sezon 2021, a będzie to nowy dwuosobowy namiot Prologic Avenger. Nasz nowy namiot został wykonany z miękkiej tkaniny 210D z podwójną impregnacją o wytrzymałości 10 000 mm słupa wody. Łatwość składania i wytrzymałość namiotu Prologic Avenger zapewnia dwużebrowa aluminiowa konstrukcja. Stabilność namiotu Prologic Avenger otrzymujemy jeszcze poprzez trzy rozpórki. Jedna rozpórka, która idzie na górze namiotu oraz dwie boczne. Z frontu namiotu mamy składany daszek oraz dwa rzepy na wędziska. Przód namiotu to bardzo duże drzwi wejściowe, które zabezpieczone są bardzo dużymi zamkami dwukierunkowymi. Dodatkowo mamy duże przewiewne okno, które wyposażone jest w moskitierę. Dwuosobowy namiot Prologic Avenger wyposażony jest w grubą, wytrzymałą podłogę zapinaną na rzepy i jak przystało na namiot dwuosobowy pomieści dwa duże łóżka karpiowe plus niezbędne torby z naszymi akcesoriami i ubraniami. To, co wyróżnia namiot Prologic Avenger, to system provent, który pomaga w lepszej cyrkulacji powietrza między otoczeniem a namiotem. Na ten system składa się bardzo duże okno z tyłu namiotu, które wyposażone jest tak samo jak przednie drzwi w duże zamki oraz miłą dotyku moskitierę. Jednak najważniejsza rzecz systemu provent to dwa boczne lufciki, które możemy sobie rozłożyć. Zabezpieczone są one jeszcze moskitierą i możemy sobie je zamontować na stałe. Dzięki temu ta cyrkulacja powietrza jest jeszcze większa. Ale to jeszcze nie wszystko, bo wraz z dwuosobowym namiotem Prologic Avenger otrzymujemy pełną narzutę. Narzuta ta została wykonana tak samo jak namiot z materiału 210D z podwójną impregnacją i została wzmocniona wodoodpornością słupa wody na poziomie 10 000 mm.
Podobnie jak w namiocie, przód narzuty został wyposażony w bardzo duże drzwi z dużymi, wytrzymałymi zamkami. Podobnie mamy w przypadku moskitiery. Dzięki narzucie niestraszne nam będą największe ulewy, a zastosowanie jej zapobiegnie nadmiernemu skraplaniu się pary wodnej w środku namiotu. Dodam jeszcze, że narzuta polepszy nasz komfort cieplny podczas zimnych nocy. Tył namiotu również został wyposażony w duże okno. Mamy tutaj tak samo bardzo duże zamki i całe okno zostało zabezpieczone moskitierą. Wraz z namiotem Prologic Avenger otrzymujemy zestaw śledzi oraz dużą, pojemną torbę transportową. Dwuosobowy namiot Prologic Avenger to propozycja dla tych karpiarzy, którzy lubią spędzać komfortowo swoje zasiadki. Jeśli nie chcecie przegapić naszych kolejnych nowości z zakresu namiotów, zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia już w kolejnych materiałach.